Na początek odbieram 5 dropów star. Ciekawe, co nam wyjdzie. Dobra, pierwszy rzadki. O, rzadciutki, no weź coś lepszego. O, bardzo rzadki, chociaż tyle, chociaż tyle. Bardzo słabo, bardzo słabo. Nie błagam, no błagam. Chociaż epik, chociaż epik. No kurde, ale ogólnie siemanko, bo widzowie, ze mną jest mój brat cioteczny. I tyle.
Siemanko widzowie.
Dobra, wyszło to mi, wyszło, ale gdzieś sobie też powijamy karnecik, będziemy sobie grać. Różne gry, nie wiem. Najpierw w Brawl Starsa, później może w Robloxa, ale nie wiem. Ale to się dopiero okaże. Ty weź jakąś postać.
No, mam Daryla wziąć go.
Ty, szkoda, że Penny masz nie na 11. Dlaczego ją ulepszyłeś na 11?
No bo ja zbierałem ciągle na te przybranie jedne. Za 25 tysięcy. Na razie zbieram. Dobra, wezmę pan. Bo mam zero na nich, bo zero mam punktów.
O, dobra, ja sobie powiem jakby coś misję, okej?
No.
Dobra, słuchaj, pamiętaj, nie mów do mnie moim imieniem, a ja do ciebie też nie mówię moim imieniem, okej?
Okej.
Może, słuchajcie, tylko chcę wam pokazać, że na koniec tego filmu podamy ID gracza, żebyście mogli, żeby taka była nagroda dla widzów, którzy oglądają do końca.
I subskrybuję kanał.
I oczywiście subskrybują kanał, bo na końcu podam swe ID, no i na końcu podam swe ID do konta, no i mojego brata ciotecznego, no i słuchajcie, mam taki plan, że jeszcze później pograć w jakieś inne gierki. No bo co, będziemy cały czas tylko grać.
Subskrybujcie ten kanał, on jest bardzo fajny, polecam wam.
Dobra.
To jest taki fajny kanał.
Słuchajcie, to jest fajny kanał dla widzów i moich innych. Mogą się nie podobać, ale jednak jest on fajny, z tym się zgadzam. Ale jednak, no wiem, są lepsze kanały jak, nie wiem, Wojan Games czy coś takiego. Ale ten też warto subskrybować, bo tam znajdziecie,
No warto subskrybować, będziecie ciągle online z naszymi filmami.
słuchajcie, no nie będą to filmy co miesiąc, tylko to jakieś 11 dni czy coś takiego.
No. No.
Albo co 20 dni max. Ale chcę wam coś powiedzieć. Jakby coś, to Błagam, nie przezywajcie mnie w komentarzach, bo naprawdę głupio jest przezywać. Bo ja was nie przezywam, ja was nie przezywam, ja was pozdrawiam. Pozdro w ogóle, pozdro.
Pozdro, pozdro dla każdego, kto subskrybuje kanał i kto ogląda.
No ale też
I kto ogląda ten kanał.
słuchajcie, jakby coś, jakaś widzka mnie prosiła, żeby mówić, żeby subskrybować. No i napisałem jej, że na trzecim filmie, okej, mogę to zrobić, ale nie, na drugim już miałem inny plan, nie będę wam mówił, bo to jest dla Wicki, to jest dla Wicki.
Bo ja to chyba zaraz
<laughs> Słuchajcie, bo to jest moja ulubiona Wicka. Słuchajcie, no i zapodałem, jakie filmy będą, wy słuchajcie, ten, no i tam już nagrałem pewien jeden film, no i słuchajcie, no i go nagrałem, słuchajcie, no ale pomysł na inne filmy, ale mogę wam jedną zdradzić, słuchajcie, mam pomysł, żeby zrobić coś takiego, że moim zdaniem wybieramy
Ja mam mocną rangę na EMS. 21.
o 21, to nawet spoko.
Ej, ale ty jaką masz rangę na nim?
Na bazie, na bazie.
Znaczy nie, na case.
Okej. No, rangę 18. Tam, bo wiesz.
Też. No to o 3 tylko.
Ja nie wbijałem jej.
No ja mam rangę trochę większą, ale odrobinę.
Tylko i będziemy wszystkie oceniać skiny do najlepsze z każdego zdymiarza, ale jakby coś to jest tylko moje zdanie.
Dobra, gramy.
Ale to, słuchajcie, będzie film dla naprawdę fajnych widzów, bo naprawdę ja lubię i wtedy mnie nie będziecie, błagam, nie hejtujcie mnie wtedy na komentarzach, bo dużo, jak ktoś nagrywa takie filmy, to tyle hejtów na niego spada, że ej, ja na przykład Finks ma lepsze skiny, ja ich starych Finks. No, to jest tylko moje zdanie. Dobra, Metal Finks jest lepszy od tego rzadkiego skina, wiecie. Ale jednak
Wezmę, bo mam takie.
chłopie, Edgar mnie chciał, to teraz sam chciał, nie?
No.
Dobra, ale później sobie pogramy.
Wiem Edgara.
Później sobie pogramy w Robloxa, pokażę wam, jakie mam Game Passy i tak dalej, wiecie. Mam wszystkie Game Passy. Ale wiecie, tam pokażę wam. <laughs> Słuchajcie, wszystko jest naprawdę dopracowane, błagam, żebyście mieli jakieś...
Aj.
Dobra, ósemka. Ale proszę, żebyście naprawdę Lubili i zostawcie, błagam, jeśli lubicie Brawl Starsa, taki deal, że jeśli lubicie Brawl Starsa, to zostawcie koniecznie tu subskrypcję, to znajdzie się na pewno dla was film. Napiszcie w komentarzach, jakie filmy następne, bo nawet okej, będzie. Nie! Edgarik! Edgarik, Edgarik! Edgar skacze!
Jak napiszecie
O, poczekaj, poczekaj.
Brawl Stars, to mój brat cioteczny wam przypnie serduszko.
Ja każdemu przypinam serduszko, ale dla moich widzów sobie przypnę serduszko, wiecie. Jakby coś, to ja już mam prawie wszystkie skiny, bo z tego nowego update'u, bo brakuje mi tylko ten Hypnos tego wieżę. Ostatnio sobie kupię. No i w ogóle to są mega fajne skiny, bo jest Meduza M, słuchajcie, w sklepie, jeszcze ze Skarnetu, wiecie. No i to są mega fajne skiny, bo chcę kupować. Niestety nie mam gemów, ale wiecie, się zdarza, się zdarza. A ty, Bartek, przecież możesz kupić skina jakiegoś. Ale nie ale po prostu ja ci nie mówię, że... O nie, o nie, o nie. O nie. O nie.
No okej, to...
Ale w sumie możemy zdradzić swoje imię. Słuchajcie, dla najlepszych widzów pod koniec zdradzimy swoje imię. Ale oni już i tak będą wiedzieć, jakie mam imię, bo nikt, słuchajcie, tego nie przemyślał, bo jak wejdziemy sobie na mój profil, to na ID chyba widać moje imię.
No ja mam na imię Bartek.
Ja Tymek.
Bardzo was pozdrawiam, widzowie.
No, słuchajcie, <laughs> dużo mi się pytało, jakie mam na imię, ale no, musiałem to zdradzić, bo wiecie tam. Ja dla widzów moich ukochanych to zrobię. <laughs> Nie no, nie ukochanych, ale jednak bardzo lubię moich widzów. <laughs> Ale ty, a co ty sądzisz, że mnie powbijasz tysiaka na bazie u mnie? Ale nie na ten film, nie na ten film. A następny jakiś, może? Ale tam na 11 mam, poczekajcie. Poczekajcie, ja muszę to policzyć. Ja niedługo będę mógł sobie kupić hiperkę. No i do kogo to będzie hiperka? Bo ja myślę, że do Kenjiego. Fajnie by było.
No.
Bo niedługo będę miał 2000 monet za darmo. Bo z tego... O! Jeszcze za ostatnim... Ale tam z sektorem sobie pogramy. <laughs> Dopóki nie wiem 50 u mnie levelu, to będziemy grać w tego Brawla. Albo nie, albo nie. Jak będę miał już 49 albo 48 level, to odpuścimy Brawla i będziemy grać w ten Robloxa czy jakieś inne gry, wiesz.
No.
Bo
Na ile...
widzowie nie będą widzieć tylko Brawl Starsa na naszych filmach. No to jest przesada mała.
No, będziemy chyba nagrywać na czwartym albo piątym w Robloxie? Tak? Czy jak to miało być?
Słuchajcie,
Czy w jednym mieliśmy?
będziemy nagrywać z różnych gier, jak na przykład, słuchajcie,
Mieliśmy nagrywać na czwartym czy na piątym filmie z Robloxa, czy na tym też?
nie, słuchajcie, będziemy nagrywać z, słuchajcie, Minecrafta, bo bardzo lubimy Minecrafta niektórzy, <laughs> wiem, i z Robloxa, z Brawl Starsa, z Stumble Guysa na pewno, nie ma innej opcji, ja lubię do Stumble Guysa, ale też znajdzie się coś dla fanów typu zabijania, jak Brawl Stars, czy może niedługo będzie Among Us. Szykujcie się, bo niedługo na filmach będziecie spotykali Among Usa. Na jakimś 10., 11. Więc to trzeba jeszcze poczekać, ale na pewno coś dla was się znajdzie. Przepraszam, że Fortnite'a nie mogę nagrywać. Jakby był fajniejszy, to bym mógł nagrywać, ale no nie przepadam za Fortnite'em, nie przepadam. Nawet za Fortnite'em, słuchajcie. Słuchajcie, nie wiem.
A nie, M wziął mnie od tyłu.
Ems, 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 ems jak mems. Dobra. Nie, nie, Colt, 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 Colt. Jezus.
Brakowało sekunda i byś mnie zabił.
No, była sekunda, nie?
No. Dobra.
Ty, a co nie sądzisz? Nie, co nie sądzisz, że już nagrywamy 10 minut z tego Brawla? To co nie sądzisz, żeby przenieść się do Brawla, do tego Robloxa?
A nie, ja myślę, żeby pograć na jednym filmie w Brawl Starsa, na jednym w Robloxa, bo tak no nie przynoszę, bo tak, zależy, bo ktoś bardziej lubi Robloxa, ktoś bardziej Brawl Starsa, niektórzy lubią obydwa tak samo.
Słuchajcie, ja na chwilę wejdę do Robloxa, żeby na chwilę, słuchajcie, nie będę za dużo, jakieś 3 minuty. <laughs> Przepraszam, że tylko na 3 minuty, to czy coś innego. Ale na chwilę wejdę do Brookhaven, bo jak ktoś nie widział, to jest nowy update. Więc taki fajny, a ja już mam wszystko. Takie Lambo jest takie fajne. Taki latajek, latajek, latajek. Dobra, słuchajcie, Bartek na chwilę wyszedł, słuchajcie, bo sobie poszedł wodę se ten wziąć. No i takie super, no i za VIPa jeszcze coś takiego. To jest, no i to jest tak dobre. No i oczywiście latajek. Latajek jest fajny też, mega. Owszem, owszem, jest latajek fajny. Idę po latajka.
Zobaczcie tego latajka. Muszę go sobie wziąć. Latajka. Latajek, latajek. Dobra. No i oczywiście kto by tu skakał? O, widzicie? Widzicie to? Za 400. Jest taki fajny. Oho! Latajek. No i nawet można jak Spider-Man tym chodzić po ścianach, czajcie. Zobaczcie, zobaczcie, Spider-Man. <laughs> Nie wiem, może ktoś się tu znajdzie. Fan Spider-Man. Whip, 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 whip. No i oczywiście jeszcze jest Armata Bandata. Ale żebyście widzieli, te auto jest takie super, jak Lambo jest dosłownie. O, teraz zobaczcie, będą myśleli, że to Lambo, będą myśleli, że to Lambo te za 200 robuxów, za te premium, za niby premium. No i słuchajcie, minęło dwie. Dzięki. No i ogólnie ten latajek dla mnie jest najlepszy. Nie wiem, najlepszy jest armata, ale latajek też jest mega, mega, mega fajny, bo latajkiem można latać. <laughs> Wiem, ja to nazywam latajkiem, ale...
I
Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu.
wchodzisz już do Brawl Starsa?
Dobra, słuchaj, nie wiem co zrobić, ale... No ale wchodzę no już. Słuchaj, Jezu, ja cały czas mam tu w rękach ten.
Może ja wezmę kogoś, może jakiegoś innego z
Ja słuchaj.
Muszę go też sobie odebrać z sklepu.
O, sklep. Mortis Game, niestety.
Ale nie, bo
No nie, nie, nie.
nie mam go na 11 mocy.
No baraniego. O! Pokażemy naszych zadymiarzy w ogóle. Dobra. Mam zadymiarz 71, chyba wiecie to. No i mam takie zadymiarze, tak na szybko ciekawe. Pokażę, wiecie. A w ogóle lewy, czyli bo ma lewy, no wiecie. No ma tu, poczekaj, jak to liczę, to masz 6 legend. Czyli Leon, Surge, Chester, Cordelius, Kitek i Kenjik.
No 6 legend. No 6. 6 chyba.
A no i ma 55 zadymiarzy, no i tak się prezentuje konto.
6 chyba.
Jest okej, nawet.
Bo to jest rzadkość, tak, no to 6.
Ty poczekaj. Na chwilę wejdę, ja na chwilę wejdę, okej?
Bo mu... A, czekaj, najbardziej nie najrzadszy to jest chyba Szelka. Najrzadszy to chyba jest...
Bartek, Bartek, w ogóle wejdź w swój klub, wejdź w swój klub.
Co ja mam ten... No. Klub.
Nowych się pojawiło, nowych się pojawiło.
U Janku, ja dziś będę u babci.
No i jeszcze witamy białe białko. No.
Klubu. O! Yeah!
Oh yeah, oh yeah.
Ok.
Ok.
Ale on napisał, ja dzięki będę w
Witam, białe białko. Nowy, jest nowy już.
jeden. O, cię, naprawdę okej się zapowiada, nie?
O.
Dobra, niedługo będę tu angielski, ale przepraszam, ale kończę już, bo nie mogę jeszcze, wiecie, trochę będziemy kończyć. Pa, pa.